Cześć dzieciaki! To my znowu świeżaki! Świeżaki dzisiaj przyjechały do lasu. I co robią w tym lesie? Sami zobaczcie! Krzysio i Piotruś siedzą już sobie pod drzewkiem i czekają na resztę. A teraz przyjdzie reszta, gdzie oni się podzieli, mieli zaraz być. Halo, halo! Ktoś tu jest? O, a kto to do nas przyszedł?
Gosia.
Gosia! Gosia, siadaj! Siadaj, będziemy się fajnie bawić, bo w lesie jest fajnie, jest dużo świeżego powietrza. To ile nas już jest? Jeden,
Dwa, trzy.
trzy świeżaki! Czekamy na następne świeżaki, bo jesteśmy w lesie i będziemy mieli świetny piknik. O, idzie do nas kto?
Rzodkiewka.
Rzodkiewko, cześć! Witamy cię serdecznie! Co tam u ciebie słychać?
Wszystko dobrze.
Super, to siadaj, siadaj, będziesz dzisiaj czwarta. Policzmy świeżaki od początku. Jeden,
Jeden, dwa, trzy, cztery.
cztery świeżaki, super! A gdzie są re- gdzie jest reszta? Dalej, reszta! O, Basia nadciąga! Halo, halo! Basia jest jakim owocem?
Borówką.
Borówką! Basia, Basia, idziesz czy nie? Idę, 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 idę. O, cześć, cześć, ojej, jak to fajnie! Super! Cześć, Basiu! Ile nas jest świeżaków? Policzmy je znowu. Jeden,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
pięć świeżaczków, ale fajnie! A na kogo, kogo jeszcze nie ma? Kto idzie następny? Zapraszamy! O, jaki duży świeżak! Co to za świeżak? Świeżaczku, jak masz na imię?
Grześ.
Grześ. Grześ jest bardzo dzisiaj ponury. Grzesiu, a może ty coś do nas powiesz? Tak, dzień dobry państwu. Haha, super! Jest na Grzesiu. Policzmy teraz świeżaki. Ile nas jest? Jeden,
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
sześć świeżaków!
Sześć świeżaków.
Super! Następne świeżaczki. Gdzie są świeżaczki? Halo, halo, świeżaczki, gdzie wy jesteście? Halo, halo. O, mamy świeżaczki! Trzy aż przyszły? Mamy kogo? Brokułek, jak masz na imię?
Bartek.
Bartek! Siadaj, Bartek! O, mamy też kogo? Marysia przyszła!
Marysia.
Marysia! Ale super! I kto jeszcze do nas dołączył na piknik? Błażejek! Błażejku, ale świetnie! Ile tych świeżaków jest? Policzmy je wszystkie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Dziewięć! Dziewięć świeżaków! Ale czy nie powinno być więcej?
No właśnie.
Gdzie są dwa świeżaki? Zgubiliśmy kogo?
To się i Antka.
Tosiu, Antku, gdzie jesteście? Tosia, Antek. Chyba Groszek musi ich i poszukać.
Dobrze.
Groszku, idź poszukaj szybko, gdzie oni są.
Dobrze. Dobrze.
<laughs> Pomóżcie nam! Pomóżcie nam! Zawiśliśmy na drzewku! Co my teraz mamy zrobić? Ojej!
Ja was uratuję.
A po co wy tam weszliście? Przecież mieliśmy zrobić ognisko. Tak, ale Antek chciał się bawić. Ojej, Antku, bardzo nieładnie. No wiem, wiem, że nieładnie. <laughs> Ja się tak boję. Trzymajcie mnie, kto nas uratuje. Nie martwcie się, Groszek wam pomoże. Nie martwcie się. Groszku, do dzieła, ratuj nasze świeżaki. Ojej, jak ciężko. O, jak ciężko. Oj, oj. O, a, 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 ja się boję, boję się, Groszku, Groszku. Uda ci się, uda ci się, Groszku. Ojej, jej, zaplątała się, zaplątała się, poczekaj. O, o, zaplątała się, no i co teraz? To może najpierw wezmę Antka. Antku, ojej, mnie już nikt nie zdejmie. <laughs> O, o, udało się. O,
Antek, razem ze mną robimy.
udało się Antka.
O, to się...
Łaha, spadłam! O nie!
Ojej! Ojej!
Ojej, trzeba ratować ją! Trzeba ratować truskaweczkę! Bierzcie ją na ręce i szybko idziemy do naszego lekarza Krzysia. Szybko, Krzysiu, Krzysiu, jest problem. Jaki to problem? Powiedzcie. Szybko powiedzcie, jaki to problem. Ojej, truskaweczko, co ci się stało? A, Krzysiu, jak mnie boli, boli mnie nóżka. Poczekaj, ja zaraz, zaraz potrzymam ci tą nóżkę rączką i moją energią sprawię, że będziesz już się dobrze czuła. Cisza, cisza, świeżaki wszystkie. A, a, już lepiej się czuję, lepiej się czuję, jak fajnie, dziękuję ci, Krzysiu. Oj, dziękuję ci, Krzysiu, ale fajnie. Uratował nas Groszek i Krzysiu. Groszek i Krzysiu są dzisiaj bohaterami. Haha, super. A Basia, masz coś do powiedzenia? Tak, mam coś do powiedzenia. Jesteście bardzo nieodpowiedzialne maluchy. Wy w ogóle nie umiecie się pilnować. Musicie się nas pilnować, bo jesteście mniejsze. Jak to możliwe, że odchodzicie daleko? Nie wolno odchodzić, w lesie jest niebezpiecznie. W lesie są dziki, w lesie są lisy. Nigdy nie wiadomo, co może, może was spotkać. Musicie się trzymać z dorosłymi. Tak, wiemy. Przepraszamy cię, już nie będziemy. Siadaj, Antku, i już nie dyskutuj, bo czekamy na specjalnego gościa. I ten specjalny gość jak przyjdzie, to musimy wszyscy już być gotowi, bo będziemy A ile nas jest? Policz... To policzmy teraz, ile nas wszystkich jest.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Wow! jedenaście świeżaków! Ale super! jedenaście świeżaków przyjechało do lasu! <laughs> A co to za specjalny gość do nas idzie? Dzień dobry wam wszystkim, dzień dobry świeżaczki. Jak się czujecie? Bambi! Super, ale się cieszymy, że jesteś. Ojej, Bambi, zróbmy sobie fajne zdjęcie. Zróbmy zdjęcie. Super, Bambi będzie dwunasty. Ale fajnie. Bambi, a gdzie ty byłeś? Ja byłem w lesie z mamą. Mama pozwoliła mi przyjść się do was pobawić. I dlatego jestem i się bardzo cieszę, że jestem. Ha, ha, ha. Mua, mua, przywitam się z wami. Mua, mua. Cześć Basia, cześć Basia. To teraz zaczynamy ognisko. Pozdrawiamy was, dzieciaki. Pa, pa, pa.